Działki podzielić i swoim rozdać.
Szukam kogoś.
A my szukamy spokoju.
Odejdź, przybłędo, bo nam piwo w kuflach skwasisz.
Gadaj, ale już. Była tu kobieta ubrana w czerni biel?
Mówią, że gnała taka nocą przez wieś. Tak pędziła, że Radobora do rowu zepchnęła.
Gdzie pojechała?
Nie wiem, z gościńca drogi na wszystkie strony idą.
Ludzie! Wiedźmak rozum Dromiłowi odjął!
Tak, a tobie odejmę język, jak się nie zamkniesz.
Jeszcze raz. Są cztery fakcje.
Że co?
Fakcje. Tracimy czas. Prędzej Ziemia zacznie krążyć wokół Słońca, nim opanujesz zasady.
Mogę zająć chwilę?
Czemu nie? Aldert Gerd, profesor nadzwyczajny z Akademii Oksenfurckiej.
Geralt, wiedźmin, zwyczajny z Rivii. Szukam pewnej kobiety. Długie włosy, ubrana w czerni biel. Widziałeś taką?
Oczywiście, że nie. W przeciwieństwie do gminu wiem, że zwiastunka wojny to tylko bajeczka.
Zwiastunka wojny? O czym ty mówisz?
Ludzie gadają, że nocami przez pola jedzie zmora, która wygląda jak piękna kobieta. Taka, jak opisałeś. Ciągną za nią wojska, a tego, kto przetnie jej drogę, czeka nieszczęście.
Za to ostatnie ręczę osobiście. Wiesz, gdzie dokładnie ją widziano?
Nie. Mnie interesują fakty, nie klechdy.
Nie spodziewałem się, że spotkam tu naukowca. Rozumiem, że uciekasz przed wojną.
Wręcz przeciwnie. Jadę na front.
Życie ci niemiłe?
Milsza od życia jest mi wiedza, a nie zdobędę jej siedząc między księgami. Chcę zobaczyć inwazję Nilfgaardu na własne oczy, zrozumieć ją i opisać. To będzie moje magnum opus.
Może wreszcie ktoś opisze wojnę taką, jaka jest. Bez kolorowych strzałek i zmyślonych mów bohaterskich generałów. Za to z gwałtami i bezmyślnym okrucieństwem.
Ach, widać, że brak ci akademickiego szlifu. Gwałty i okrucieństwa to detale bez znaczenia dla przebiegu wojny. Inherentny dla konfliktów koloryt, można rzec.
Mhm. Rzeknij to ludziom, którym spalono domy.
Wojna dotarła już do Novigradu?
Nie, ale to kwestia czasu. Z jednej strony rzeki Nilfgaard, z drugiej Redania. Łypią na miasto jak psy na smakowitą kość.
Niejednemu władcy ta kość stanęła w gardle.
Prawda, cenimy w Novigradzie naszą wolność i wiemy, jak o nią zawalczyć.
Mhm, zwłaszcza uczeni.
Walczyć można nie tylko mieczem. Nie zapominaj, że to architekci z naszej akademii zaprojektowali miejskie mury, których nie skruszyła jeszcze żadna machina wojenna.
Muszę iść, bywaj.
Czekaj, Wiedźminie, wyglądasz mi na światowca. Umiesz może grać w gwintę?
Nie, nie mam czasu się uczyć.
Kiedy to naprawdę proste. No to jak będzie? Zagrajmy.
W sumie czemu nie?
Wybornie. Już ci tłumaczę zasady.
Proszę, proszę, masz smykałkę do tej gry. Jakbyś kiedyś był w Oxenfurcie i chciał zagrać z prawdziwym mistrzem, pytaj o Stiepana. Niby prosty karczmarz, a w gwinta ogra każdego.
Zapamiętam, dzięki. Szukam kobiety.
Jak wszyscy.
Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agrestem i bzem, ubiera się w czerni biel.
Dwa sznapsy. To poprawi ci nastrój.
Napiję się. Możemy przejść do rzeczy? Widziałeś ją?
Yennefer z Vengerbergu?
Nie powiedziałem, jak ma na imię.
Ale dobrze ją opisałeś. A ja mam tak. Raz coś usłyszę, nigdy nie zapominam.
Skąd znasz Yennefer?
Też pytanie. Z ballad mistrza Jaskra. Dla biednego handlarza to jedyna okazja, żeby otrzeć się o wielkość. No, chyba że ma się tyle szczęścia, <laughs> co ja.
I trafia się na bardzo cierpliwego wiedźmina.
Na samego Geralta z Rivii, rzeźnika z Blaviken.
Czym się zajmujesz? Kim jesteś?
Parszywy przybłęda, Gaunter O'Dim, do usług.
Przybłęda to zawód?
Kiedyś handlowałem lustrami, więc wesoła gawieć ochrzciła mnie też panem lustro i szklanym człowiekiem.
Mnie też znasz z ballad mistrza Jaskra?
Twoje zdrowie!
Widziałeś Yennefer?
Przepraszam, ale muszę o to spytać. Czy tu chodzi o miłość?
Zgadłeś, to miłość.
Od razu wiedziałem.
Mów, co wiesz.
Zanim się nie pojawiłeś, do głowy mi nie przyszło, że to Yennefer. Kto by pomyślał?
Do rzeczy.
Zwiadowca z nilfgaardzkiego garnizonu ją widział.
Gdzie?
W ich obozie wpadła tam w środku nocy. Czerń i biel, agrest i... Tak, wiem. Zamieniła kilka słów z dowódcą garnizonu i pognała dalej.
Gdzie?
Nie jestem wszechwiedzący, pytaj w garnizonie.
Dzięki.
My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu.
Już sobie wypiłeś?
Mhm.
To wypierdalaj.
Nie chcemy tu takich jak ty.
Nic wam nie zrobiłem, uspokój się.
Racja, nic nie zrobiłeś.
Już z gusłami zaczyna skurwysyn. Na niego!
Babole! Nie odpuszczaj!
Co jest, kurwa?
Miło było poznać.
Od tych śliwek mnie chyba brzuch boli.
Co ci się stało w buzie?
Gościwój, wychylisz ze mną kufelek?
Od teraz Derwan. Derwan. Nie gościwój.
Cisza na morzu, cisza w komnacie, cesarz Emhyr narobił w gacie.
Co to w ogóle za imię Derwan?
Coś ty powiedział? Ktoś? Gdzie?
Co tu się stało?
A chłodno mi było w nocy, to podłożyłem sobie ogień pod kuźnię. Trzaskało aż miło i kiełbaskę upiekłem. No jak myślisz, co tu się stało, baranie? Ktoś podpalił mi chałupę, warsztat. Wszystko straciłem, wszystko!
Nie obrażaj mnie, bo dojdzie ci nieszczęście. Podejrzewasz kogoś?
Całą wieś. Mieszkam tu od półwiecza. Myślałem, że mają mnie za swojego. Ale wszystko się zmieniło, jak przyszli czarni. Jestem jedynym kowalem w okolicy, więc muszę obsługiwać ich garnizon. Klepać pogięte blachy, zakładać podkowy i takie tam. Nilfgaardczycy nie płacą mi ani grosza. Dają tylko materiały i rozkazy. Ale do ludzi to nie dociera. Myślą, że bogacę się na ich nieszczęściu, że śpię na kupie złota niby smok. Przestali się do mnie odzywać, plują na mój widok, a teraz to...
Mogę znaleźć tego podpalacza, jeśli jesteś gotów zapłacić.
Niewiele mi zostało, ale dam wszystko, bylebyś mi przyprowadził tego sukinsyna, żeby dostał na co zasłużył. Tej nocy, kiedy był pożar, słyszałem, jak coś się rusza za chatą. Szukałem tam potem jakichś śladów, ale nic nie znalazłem. No ale ja nie mam kocich oczu. Powodzenia!
Ślady butów. Męskie, duży rozmiar. Smród ludzkich szczyn i wódki. Zdjął buty i wszedł do wody. Pewnie chciał zatrzeć ślady.
Lubisz świerszcze? Gryziesz czy połykasz?
Z tego wszystkiego zgubił buty. Coś wyskoczyło na niego z szuwarów. Utopce, ale zdołał uciec.
Nie patrz tak na mnie.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie. Ślady pazurów utopca. To musi być on. Paskudna rana. Wpadłeś na utopca?
A chuj cię to obchodzi?
O, nie tylko podpalacz, ale i mistrz ciętej riposty. No chodź, kowal chce się z tobą rozmówić.
Ja z nieludźmi nie gadam, bo to kurwie syny są. A krasnoludy z nich najgorsze. Chciwe niby sroki, dla złota wszystko zrobią. Wykują miecze, którymi czarni nam gardła poderżną. Dobrze mówię? Słuchaj, dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę. Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale co zostało, będzie twoje.
Ja w odróżnieniu od sroki krasnoludów chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz.
No to obiję ci mordę!
Spokój i chodź za mną.
Odmieniec.
Znowu mi sarny drzewka poobgryzały.
Pobudka!
Co? Co jest?
Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie.
Nie pełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem. I tak się odwdzięczasz? Dość tego. Hola, żołnierze, pozwólcie!
Nie, Filip, błagam, wypiłem! Nie wiedziałem, co robię!
Mówiłem wam, mistrzu Wili, pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki, materiały już zamówione.
Nie o to chodzi. To podpalacz. Wiedźmin go złapał.
Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu, jej zniszczenie to sabotaż, więc obejdzie się bez sądu. Na drzewo z nim!
Teraz to cię dopiero we wsi polubią.
Teraz to ja już mam ich wszystkich w dupie. Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych, jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą tych nierobów moresu. No, ale mniejsza z tym. Twoja nagroda. A tak poza tym parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść. No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim wyklepać. Jak czegoś potrzebujesz, to powiedz, dam zniżkę.